Mam gitarę kupioną w Lwowie, mam ją chyba z 20 parę lat. Urodziła się na Łyczakowie, u stolarza, który przy niej lubił śpiewać swej dziewczynie, z tą gitarą wędruje po świecie. Po dancingach co nocy na niej gram, ale gdy jesteśmy sami, wtedy najcudowniej brzmi, gdy o Lwowie rzewnym głosem śpiewa mi. Przyjacielu, co chcesz, to mów, nie ma jak rozśpiewany Lwów. Tam, gdy baciar sztajerka gra, to nawet stare domy tańczą oj diri dira. Szkoda gadać i szkoda słów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to, ta joj, ta idź, ta chcesz szczęśliwy być, to jedź do Lwowa. Ta gitara, Nie ma, nie ma, ta joj, ta idź, ta chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa. Ta gitara, choć tylko jest z drzewa, ale serce i duszę ludzką ma. Kiedy tuli się do mnie i śpiewa, to aż z oczu łzy wyciska, tak jest mi wtedy bliska i lecimy myślami do Lwowa. Przebiegamy ulicę wzdłuż i wszerz i stajemy aż na rynku, gdzie kamienny stoi lew, zasłuchany w mój i mej gitary śpiew. Przyjacielu, co chcesz, to mów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Tam, gdzie baciar sztajerka gra, to nawet stare domy tańczą oj diri dira. Szkoda gadać i szkoda słów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to, ta joj, ta idź, ta chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa. Mam gitarę kupioną we Lwowie, mam ją chyba z 20 parę lat. Urodziła się na Łyczakowie, u stolarza, który przy niej lubił śpiewać swej dziewczynie, z tą gitarą wędruje po świecie. Po dancingach co nocy na niej gram, ale gdy jesteśmy sami, wtedy najcudowniej brzmi, gdy o Lwowie rzewnym głosem śpiewa mi.
Przyjacielu, co chcesz, to mów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Tam, gdzie baciar sztajerka gra, to nawet stare domy tańczą, oj diri dira. Szkoda gadać i szkoda słów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to, taj oj, taj idź, tak chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa. Ta gitara, choć tylko jest z drzewa, ale serce i duszę ludzką ma. Kiedy tuli się do mnie i śpiewa, to aż z oczu łzy wyciska, tak jest wtedy dla mnie bliska i lecimy myślami do Lwowa. Przebiegamy ulice wzdłuż i wszerz i stajemy aż nad rynku, gdzie kamienny stoi lew, zasłuchany w mój mej gitary śpiew. Przyjacielu, co chcesz, to mów, nie ma jak rozśpiewane Lwów. Tam, gdzie baciar sztajerka gra, to nawet stare domy tańczą, oj diri dira. Szkoda gadać i szkoda słów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to, taj oj, taj idź, tak chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa. Szkoda gadać i szkoda słów, nie ma, nie ma jak miasto Lwów. Nie ma jak to, taj oj, taj idź, tak chcesz szczęśliwym być, to jedź do Lwowa.